Siemaneczko mordy, na kanale Biegun Pirotechnika. Jest ze mną za kamerą kto?
Marcinator.
Tak jak wam obiecałem, jestem w siedzibie Fajerwerki Biegun. Pokażę wam, wam pokrótce sklep. Chodź, Marcinator. Pokrótce wam pokażemy sklep.
Ło, to ta największa wyrzutnia z triplexu.
Słuchajcie widzowie, jeszcze parę informacji dla was. Sklep znajduje się oczywiście w miejscowości y, Lubochnia Górki. Więc jak jesteście z tej miejscowości lub z okolic, oczywiście zapraszamy stacjonarnie na zakupy tutaj do Fajerwerki Biegun. Ceny są internetowe. Bardzo fajna jest obsługa, więc serdecznie zapraszamy. Jak widzicie, od koloru do wyboru. W tym roku przyszedł asortyment z importera Rakieo. I mamy także nowego importera. W tym roku, z tego co dobrze pamiętam, mamy S R Pyro. Tak, Marcinator? No i tak jak widzicie, prezentuje się asortyment. Oprowadzimy was trochę po tym sklepie tutaj. Także serdecznie zapraszamy. I co chciałem powiedzieć? Oczywiście, tak jak obiecałem, będzie dzisiaj rozstrzygnięcie konkursu. Marcinator oczywiście y, przygotował y, konkurs. Co, Marcinatorze, mów? Podpowiedz mi. Do wygrania właśnie, widzowie. Do wygrania, tak jak powiedziałem, tak jak obiecałem, z Fajerwerki Biegun jest do wygrania Achtung dwa dwa pięć. I to nie są ściemy, widzowie. Słuchajcie. I chciałbym, mam do was wielką prośbę. Musicie być cały czas aktywni. Przez cały rok bym chciał, bo jeżeli, jeżeli będziecie aktywni, widzowie, no to będzie więcej konkursów. Prawda, Marcinator?
Prawda.
No. No i co? No mamy Pekin Opera jeden, mamy dużo, mamy ogólnie, jest tutaj przeogromny wybór klaska. Mamy po małe kostki, po średnie kostki. Jak widać, jest tego przeogromny wybór. Mamy też yy, petardy, wulkany, piszczki. Dużo, dużo, dużo asortymentu. Yy, patrzcie, są zabytkowe jeszcze bumbumy. Można zakupić na miejscu oczywiście. P S dwa oczywiście, F P trzy, Powerful Bulldogi. Są Powerful Bulldogi, jak najbardziej tak. Pikolaki, R C jeden czy trójeczki, R C jeden. No i co, jak widać, od koloru do wyboru każdy znajdzie coś dla siebie. Single shoty. No i oczywiście mamy też y, coś, co lubią mm, też kobiety, czyli mamy takie, wiecie, y, serduszka, cyfereczki, mamy też tutaj takie zimne ognie, w serduszka mamy różne po prostu, jak to się nazywało, y, konfetti, mamy proszki holi.
Konfetti.
No i co? Rzymskie ognie, rakiety, dymy, coś dla też kibiców i nie kibiców. Mamy dymy, flary, race. Rzymskie ognie, zobaczcie widzowie.
Od koloru do wyboru. Nic tylko przyjeżdżać. A, no i oczywiście jak odcinek wleciał, no to jeszcze cały czas możecie zamawiać na Fajerwerki Biegun. Z kodem Fajerwerki macie zniżkę minus piętnaście procent. No i co? Gatlingi, słynny shooter, Tropic Gatling, nie? No i dwucalówki też oczywiście są. Grube kalibry też, czyli nie, nie braknie nic, widzowie. Także wy, widzowie, napiszcie coś fajnego w komentarzu, jak wam owy asortyment się po, podoba w tym sklepie. A teraz będziemy zaraz przechodzić do losowania, prawda, Marcinator? To przekazujesz mi teraz pałeczkę? Nie. Dobra, widzowie, wznawiamy, bo musieliśmy poszukać inny program. Marcinator tu wam pokaże jeszcze od nowa. Pokaż, Marcinator. Link tam jest, tak?
Tak.
Dobra, pokaż. Dobra. I teraz równanie i skanowanie. Dorąbany wygrał i zwycięzca gratulujemy. I teraz drugi. Żeby nie było, jakby się ta osoba nie, nie, nie odezwała. No. I winner. I kto? Mi- Midas pięć osiem czternaście. To gratulacje. Gratulujemy pierwszemu zwycięzcu. Jeżeli wygrałeś, odezwij się oczywiście w komentarzu yy, i potem skontaktujesz się ze mną na priv. Także gratulacje serdeczne. Także no na propsie na pewno będzie ta osoba zadowolona. Tak jak widać, także warto brać udział w konkursie. Także no co, zostawcie łapkę w górę, subik, dzwoneczek macie w linku, znaczy w opisie macie linki. Oczywiście zapraszam serdecznie do social medii na Facebooku, do Fajerwerki Biegun i także na Instagrama, widzowie. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego na święta w nowym roku. I no w sumie szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.